Sala numer dwanaście w szkole podstawowej numer trzy wyglądała jak każda inna. Białe ściany, mapa Europy zwisająca krzywo nad tablicą, nieco zniszczone ławki, w których dzieci rysowały swoje inicjały lub serduszka z imionami. Ale w tym zwykłym pomieszczeniu działo się coś, co zaczęło niepokoić panią Olgę, nauczycielkę języka polskiego. Była osobą opanowaną, z doświadczeniem, intuicją, która nie zawodziła. Znała swoje klasy. Wiedziała, kto kogo lubi, kto kogo nie znosi i który uczeń kombinuje, żeby nie pisać dyktanda. Dlatego trudno było jej zignorować fakt, że Alan, cichy chłopiec z ostatniej ławki, codziennie siedzi z czerwonymi oczami i ściągniętymi brwiami, jakby coś w nim się tłukło. Alan, wszystko w porządku? Zapytała któregoś ranka. Chłopiec tylko skinął głową i spuścił wzrok. Jego ręce ściskały krawędź krzesła, jakby chciał się w nie wtopić. Coś było nie tak. Olga przyglądała się mu jeszcze kilka dni. Zauważyła, że Alan pojawiał się w szkole zawsze pierwszy i nigdy nie wychodził na przerwy. Czasem drgał lekko, jakby się bał, ale nigdy nie powiedział ani słowa więcej, niż musiał. Kiedy dzieci pisały sprawdzian z lektury, Olga przemierzała klasę wzdłuż i wszerz. Jej spojrzenie zatrzymało się na Alanie. Chłopiec siedział nieruchomo, dłońmi zakrywając kartkę, jakby to, co napisał, było tajemnicą. A może czymś więcej? Podczas długiej przerwy, gdy uczniowie wyszli na boisko, Olga wróciła do klasy. Miała dziwne uczucie, że powinna coś sprawdzić. Alan często zaniepokojony zerkał pod swoją ławkę, ale nigdy nie wydawało się, aby coś tam się znajdowało. Stanęła przy ławce Alana. Była starannie ułożona, zeszyt zamknięty, długopis położony równolegle. Ale wtedy jej wzrok padł pod krzesło. Na pierwszy rzut oka nie było tam nic. Cień. Kurz. Ale gdy uklękła i spojrzała dokładniej, serce jej zamarło. Pod krzesłem, dokładnie pod siedziskiem, znajdowała się siatka. Gruba, ciemna, jak z jakiegoś dziwnego materiału, rozpięta pomiędzy nogami mebla. A w niej coś poruszyło się gwałtownie. Coś żywego? O Boże, wyszeptała i cofnęła się. Ale zanim zdążyła sięgnąć po telefon, coś lub ktoś szarpnął siatką od wewnątrz. Piskliwe, przerażające dźwięki wypełniły salę. Olga krzyknęła na całe gardło. Pomocy! Drzwi otworzył woźny, przerażony jej wrzaskiem. Co się dzieje, pani Olgo? Pokazała mu drżącą dłonią krzesło Alana. Kiedy jednak wspólnie zajrzeli pod nie, siatka przestała się ruszać. Nawet się nie bujała. Tak jakby nigdy nic w niej nigdy nie było. Woźny od razu stwierdził, że Olga jest po prostu zestresowana i odszedł robić swoje. Olga nie mogła zrozumieć, co się właśnie wydarzyło. Czy zwariowała?
Czy może Alan ukrywał coś, czego nie powinno tu być? Tego dnia nie mogła zasnąć. Myśli krążyły wokół chłopca i tej dziwnej rzeczy pod jego krzesłem. Następnego ranka postanowiła porozmawiać z nim w cztery oczy. Alan, chcę z tobą porozmawiać. Sam na sam. Dobrze? Chłopiec unikał jej wzroku. Ale skinął głową. Zaprowadziła go do pustej sali obok pokoju nauczycielskiego. Alan, wczoraj coś zobaczyłam pod twoim krzesłem. Co to było? Milczał. Przez długą chwilę. Potem z jego oczu popłynęły łzy. Duże, ciężkie krople, jakby nosił w sobie ocean smutku. W końcu wyszeptał. On tam mieszka. Tylko ja go mogę zobaczyć. Olga poczuła ciarki na plecach. Co to znaczy? Co widzi Alan? Czy to jakaś halucynacja? Choroba psychiczna? A może coś, czego nie potrafi jeszcze pojąć? Co mieszka, Alan? Co masz na myśli? Chłopiec odwrócił się, spoglądając na drzwi. Jeśli powiem, ktoś po to przyjdzie. W tym momencie świat Olgi, racjonalny, uporządkowany, zaczął się chwiać. Bo spojrzenie Alana nie było spojrzeniem wystraszonego dziecka. Było błaganiem. Nagle usłyszała cichy dźwięk spod jednej z ławek. Piszczący, prawie niedosłyszalny. Jakby skomlenie? Spojrzała na Alana. Chłopiec siedział w kącie sali, skulony, wzrok wbity w podłogę. Alan, co tam jest? Spytała delikatnie. Nie odpowiedział. Ale po chwili podniósł głowę i powiedział cicho. Niech pani nikomu nie mówi. Bo mi go zabiorą. Olga poczuła dziwne ukłucie w piersi. Pod ławką rzeczywiście coś było. Podeszła ostrożnie i uklękła, żeby zajrzeć dokładniej. Z początku widziała tylko ciemność i jakiś materiał, to była stara bluza, chyba Alana. A potem znowu się to poruszyło. Coś drobnego, puchatego. Zaskoczona cofnęła się, a potem ostrożnie odsunęła bluzę. Z wnętrza spojrzały na nią dwie wielkie, wilgotne oczy. O Boże, szepnęła. Pod ławką, w zaimprowizowanym gniazdku z ubrań i papieru, siedział mały jeż. Był chudy, brudny i lekko drżał. Alan, Olga spojrzała na chłopca. Skąd on się tu wziął? Chłopiec spuścił wzrok. Znalazłem go na tyłach szkoły.
Był ranny. Może ktoś go uszkodził. Trząsł się, był sam. Nie mogłem go zostawić. Nauczycielka westchnęła. Teraz wszystko zaczynało się układać. Alan przychodził wcześniej, siedział cicho, nie wychodził na przerwy, opiekował się zwierzątkiem. Ale dlaczego nie powiedziałeś nikomu? Bo jak powiem, to go wezmą do schroniska. A on się tam nie odnajdzie. On się mnie nie boi, śpi przy mnie. Ja, ja się z nim mniej boję. To ostatnie zdanie poruszyło Olgę do głębi. Mniej się boję, czyli Alan nie tylko ratował jeża. Ten jeż ratował też jego. Uklękła obok i ostrożnie wyciągnęła rękę. Jeż zasyczał cicho, ale nie odsunął się. Ma imię? Zapytała łagodnie. Tak. Piksel. Uśmiechnęła się lekko. Pasuje. Usiedli razem przy ławce. Olga nie wiedziała jeszcze, co z tym zrobić, przecież regulamin szkoły zabraniał trzymania zwierząt w klasie. Ale nie mogła od razu zniszczyć tej kruchej więzi. Nie po tym, co zobaczyła. Alan, wiesz, że nie mogę pozwolić, żeby Piksel mieszkał pod twoją ławką na stałe. Ale może znajdziemy lepsze rozwiązanie? Chłopiec spojrzał na nią z niepokojem. Nie odda pani go? Do ludzi? Obiecuję, że zrobimy wszystko, żeby był bezpieczny. I żebyś ty mógł go odwiedzać. Może nawet codziennie. Ale musisz mi zaufać. Po chwili milczenia Alan skinął głową. Ale tylko pani. Nikomu innemu. W tamtej chwili Olga zrozumiała, że chłopiec przez cały ten czas nosił w sobie ciężar, który nie powinien spoczywać na barkach żadnego dziecka. Ale miał w sobie też siłę, tę, która kazała mu troszczyć się o słabszego, nawet kosztem własnego spokoju. Gdy Piksel cicho zapiszczał i wtulił się w bluzę, Olga już wiedziała, co zrobi. Po lekcjach wyjęła z szafki karton po drukarce, wyłożyła go ręcznikami papierowymi i włożyła do środka jeża. Alan przyniósł dla niego jabłko i trochę wody. Na razie będzie w moim gabinecie. Ale potem może znajdziemy mu dom tymczasowy. I specjalistę, który sprawdzi, czy naprawdę był ranny. Alan skinął głową. Dobrze. Ale, jeśli będzie tęsknił, to może czasem mógłbym. Tak, Alan. Będziesz mógł go odwiedzać. I nawet pomagać przy nim. Ale wszystko po kolei. Tego dnia Alan po raz pierwszy się uśmiechnął. A Olga poczuła, że coś bardzo ważnego właśnie się wydarzyło. Minął tydzień.
Piksel mieszkał teraz w gabinecie pedagoga, specjalnym, zabezpieczonym terrariem, które przyniosła pani Olga z domu. Miała kota alergika, więc nie mogła przygarnąć jeża na stałe, ale znała ludzi, którzy mogli pomóc. Weterynarz zbadał zwierzątko, podał antybiotyki na lekkie zadrapania, wyleczył ranę na łapce. Okazało się, że Piksel jest młody, niecałe pół roku. I że miał ogromne szczęście, że trafił akurat na Alana. Ale nikt z całej szkoły nie był tak spokojny i cierpliwy przy jeży jak właśnie ten cichy chłopiec z ostatniej ławki. Codziennie po lekcjach Alan przychodził do Olgi i siadał przy terrariem. Nie mówił wiele, ale był, przynosił kawałki owoców, zmieniał wodę, czasem tylko głaskał Pikselka przez rękawiczkę, kiedy ten nie spał. Pewnego popołudnia, gdy szkoła opustoszała, Olga zaprosiła Alana na herbatę do pokoju nauczycielskiego. Usiedli przy małym stoliku, a ona zapytała. Alan, mogę cię o coś zapytać? Ale szczerze? Chłopiec wzruszył ramionami. Tak. Mówiłeś, że Piksel uratował cię. Chciałabym zrozumieć, co miałeś na myśli. Chłopiec długo milczał. Bawił się sznurkiem od bluzy, patrzył w kubek z herbatą. W końcu westchnął. Bo ja, wtedy, jak go znalazłem, było mi tak źle, że już nie chciałem wracać do domu. Ani w ogóle nigdzie. Olga poczuła, jak gardło jej się zaciska. Dlaczego? Mama dużo pracuje. Tata odszedł dwa lata temu. Było tylko gorzej. W szkole nie miałem z kim rozmawiać. Chłopaki się nabijali, że jestem cichy. A ja już nie umiałem się uśmiechać. Myślałem, że jak mnie nie będzie, to nikt nie zauważy. Zamilkł. Słowa wisiały w powietrzu, ciężkie, ale prawdziwe. I wtedy go zobaczyłem. Tego dnia schowałem się za boiskiem, żeby nie iść na lekcję. I usłyszałem pisk. Pod krzakiem leżał on. Trząsł się. Tak samo jak ja. I nie uciekał, jak go dotknąłem. Zwinął się tylko, ale pozwolił się zabrać. I wtedy coś mi przeskoczyło w głowie. Że skoro on nie ma nikogo, a ja jestem, to muszę coś z tym zrobić. Olga czuła łzy pod powiekami, ale nie pozwoliła im spaść. Alan, zrobiłeś coś wielkiego. Dla niego. Ale też dla siebie. Może. Ale tak się bałem, że go zabiorą. Że znowu zostanę sam. Już nie jesteś sam, powiedziała cicho. Ja tu jestem. I teraz już wiele osób wie, jaki jesteś odważny. Jaki jesteś dobry.
Po tej rozmowie coś się zmieniło. Alan nie był nagle duszą towarzystwa, ale dzieci zaczęły na niego inaczej patrzeć. Zwłaszcza gdy pani Olga opowiedziała klasie o pewnym wyjątkowym uczniu, który uratował ranne zwierzę i opiekował się nim bezinteresownie. Nie podała imienia, ale wystarczyło spojrzeć na Alana, czerwone uszy, ukradkowe spojrzenia, żeby wszystko zrozumieć. I coś zaskoczyło. W przerwy Alan czasem już nie siedział sam. Przysiadła się do niego Blanka z drugiej ławki, zapytała o jeża. Potem Tymek, który narysował Pikselka w zeszycie. W końcu zorganizowano Dzień Piksela, klasową zbiórkę dla schroniska dla dzikich zwierząt. Piksel był maskotką akcji. Nawet przyszedł w specjalnym, bezpiecznym transporterze, a Alan, choć czerwony jak burak, opowiedział kilka zdań o tym, jak znalazł go za boiskiem. I o tym, że małe rzeczy też potrzebują dużej odwagi. Tydzień później Piksel trafił do domu tymczasowego do znajomej pani pedagog, która miała ogród i znała się na opiece nad dzikimi zwierzętami. Alan odwiedzał go raz w tygodniu. Późną wiosną Piksel miał zostać wypuszczony do lasu, gdzie przygotowano dla niego specjalne miejsce z dala od drogi, z dostępem do wody i naturalnego schronienia. A jeśli się zgubi? Zapytał Alan. Zwierzęta mają instynkt, odpowiedziała Olga. A Piksel, dzięki tobie, miał szansę nauczyć się znowu ufać. Ty byłeś jego azyłem. Teraz on może odnaleźć własny. Chłopiec nie odpowiedział, ale uśmiechnął się lekko. I to wystarczyło.